Cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Misiak, dawno mnie nie było na kanale. A dzisiaj odcinek Fake czy Legit? I tak oto, specjalnie dla Was, mam jednego booster boxa, który jest legitny i drugiego, który nie jest. Pytanie, czy potrafilibyście na pierwszy rzut oka odpowiedzieć na pytanie, który jest, który nie jest? Folia? No jest. Oznaczenia? Są. Trading card jest. No ale tak naprawdę już widzimy pierwsze różnice. Myślę, że już wiadomo, który nie jest legit. Dodatkowo trochę waży. Ten w sumie to nic nie waży. No, więc pozwolicie, że tego boksika to sobie zostawię w szafie. Taki mam mój plan. Natomiast tym boksikiem się zajmiemy. A, jeszcze jakbyście chcieli sobie zobaczyć tak, tak w skrócie, zobaczcie sobie, jak tutaj wyglądają boostery. Tu są takie ciemne. Tu może trochę lepiej wyglądają, ale w porównaniu do legitnych, no chyba jest różnica, prawda? Z każdej strony. Tak więc nie dajcie się nabierać. Taki boksik kosztuje może z pięćdziesiąt złotych, no, no może nawet i stówę czasem, jak jest jakiś starszy i nie jest jakiś promo na, <laughs> powiedzmy, ale drogo. Natomiast legitny kosztuje powyżej pięciuset złotych. Czasem się trafi ciut taniej, ale ciut taniej oznacza maksymalnie, nie wiem, złotówkę do dziesięciu złotych, nie, nie mniej, nie więcej. Jak widzicie, folia to już trochę się popsuła, ale to wcześniej jak kupowałam, ona chyba była, więc jak to było ściśnięte, to musiało wtedy pęknąć. Tak więc jak ktoś ma chrapkę zbierać sobie zapieczętowane karty, to polecam kupić sobie fejka i otwierać sobie raz na jakiś czas takiego zwykłego fejka. Zaspokoicie potrzebę otwierania kart, a nie, nie będziecie otwierać sobie swoich zapieczętowanych. Cóż my tu mamy? Jak to się składa? Jakoś chyba tak się powinno, nie? O, tak. Proszę bardzo, jak zobaczycie takiego boksa z do góry <laughs> włożonymi boosterkami, to już raczej wiecie, że nic to z tego. No to teraz tak, czym się różni taki zwykły boosterek? Czekajcie, może znajdziemy, o, ten będzie. Ten będzie pasował, bo tego akurat mam. I teraz tak, znajdujecie sobie akcję na Allegro, nie wiem, na Facebooku. Czym może się różnić taki boksik? Pierwsza rzecz. Obcięcie. Widzicie, tutaj jest proste. Nawet w, Evol- w, w, w Evolution były proste. Tu są karbowane. Druga sprawa. Zobaczcie. Zgrzew zachodzi tutaj na sześć plus. W oryginalnym, no naprawdę musieliby mieć misprinta, czy tam mis zgrzewa, <laughs> żeby to tak zachodziło. Tak samo jest z tymi dolnymi oznaczeniami. Nigdy nie nachodzi na nie zgrzew, a w fejkach jest różnie. No i tak, tak naprawdę no sama grubość.
Może tak to pokażę. Ostrzymy. No nie łapie. No trudno. W każdym razie sama grubość, widzicie, mniej więcej jest połowę mniejsza. Tak naprawdę powinno być tutaj dziesięć kart. Zaraz zobaczymy, jaka będzie ich wielkość. Oznaczenia dodatkowo C E, U K, C A. Tego brakuje tak naprawdę i na boksie tak samo. Waga idzie się chować, a my sobie otworzymy takiego bardzo luźnego boksika. Jak widzicie, legitny się mało co obraca, a ten praktycznie, no, można <laughs> sobie nim robić co, co chcecie. Dobra, zobaczymy przynajmniej jaki drop rate. O! Dodatkowo karty ułożone do góry nogami. Co już widzimy na pierwszy rzut oka. Gdzie tu jest granat, ja się pytam. Weźmy sobie jakąkolwiek, choćby nawet starą kartę. Ciemniejszy granat. A jak z wielkością? No oczywiście, że mniejsza. Tak więc, o, już nie, już nie mówiąc o ułożeniu. No to proszę Państwa, mamy tutaj taką Rayquazę. Jeśli zobaczycie kiedyś na, choćby nawet na Facebooku. Aha, okej, fajnie. Widzę, że drop rate to tutaj jest spoko, ale te karty są takie nawet nie kartonowe, one są... To słychać, to po prostu słychać. No więc mamy super drop, już mamy tutaj karty. Nie ma żadnego rozbłysku. Zobaczcie sobie. Widać holo, prawda? Zwracajcie na to uwagę. Jeśli zobaczycie takie pionowe holo, które się świeci przez całą kartę od lewej do prawej, to to też jest fake. Ja tutaj akurat czegoś takiego nie mam. Oczywiście po przerwaniu mamy zwykły, zwykły karton. Natomiast jeśli przerwiemy, no ja tu mam akurat taką, taką starą kartę fejka. Natomiast jeśli przerwiemy sobie choćby nawet oryginalną kartę energii, widzicie to? Tu jest w środku takie, takie czarne, nie wiem, czy uda mi się to tak przerwać. O, zobaczcie. To ciemne to jest tusz. Nie do końca Wam powiem, jak to działa w trakcie produkcji, no ale na fake kartach, no czegoś takiego po prostu nie ma i nie będzie. Więc jak mnie podkusi, żeby sobie coś otworzyć, no to już mam cały booster box. Natomiast teraz zwróćcie uwagę. Jeśli macie stare karty, to mamy idealny przykład. Mamy dwie te same karty. Druga edycja B S dwa. I teraz tak, na co zwracamy uwagę? Kolor, czcionka. Jest może minimalnie podobna, ale jednak jest inna. Energia. Zobaczcie sobie. Ja potem mogę Wam wrzucić jakiegoś screena lepszego. Tu tę energię zaraz wyostrzymy. O, zobaczycie, tu jest energia w ten sposób rzucona, dotyka krawędzi, tu jest taka. Natomiast czcionka. Bardzo szybko można poznać to po czcionce. Widzicie?
To są akurat stare karty. Mamy jeszcze karty, które błyszczą. Ten filmik ma być krótki, tak więc nie będę się za bardzo nad tym rozwlekać. Zobaczcie sobie to holo. Tu macie kartę oryginalną. Co prawda nie jest to B S dwa, ale karta jest oryginalna, widzicie jej holo. Takie gwiazdeczki. No i też wiadomo, energia, czcionka i cała reszta. No i jeszcze tył oczywiście. To jest fake, żeby nie było. Zwracajcie uwagę na podstawę Pokebola. Powinna być taka. Czasem w starych kartach wpadała mi troszeczkę jakiś taki lekki zielony, ale też była legitna. Natomiast najlepsza metoda sprawdzenia. Tak jak teraz trzymam kartę, widzicie to białe. Musicie spojrzeć do środka. Jeśli ta karta tutaj na krawędzi ma czarny pasek, to znaczy, że jest legit. Jeśli go nie ma, no to niestety, ale jest fejkiem. Tak więc piękna karta, ale sprawdźmy, co jest pod nią. Ojoj. Nie ma. Nie ma tego, o czym mówiliśmy. No. Tak więc w skrócie mamy już to omówione. Są jeszcze inne opcje. Macie tutaj przykład tej samej karty. Jedna jest tutaj, żeby was nie skłamać, z Unlimited, a druga jest z czwartego printu, z base seta. Niby są takie same, czcionka taka sama, ale jednak kolor jest inny. To jest normalne. Przy tego typu różnych printach może się to różnić, jednak zawsze tyły są legitne. W środku, jak zajrzycie sobie w kartę, to też jest tak zwany tusz. Potem właśnie można odróżnić, czy coś jest legit, czy coś nie jest legit. Dodatkowo macie jeszcze starego trenera, żeby nie było. Też czcionka to jest legitny, ten nie jest. To akurat jest też base set dwa, tu jest zwykły, no ale co więcej rzec. Natomiast to dostałam dosyć śmieszną kartę. Jak zobaczycie, że karta jest w ten sposób, no to na pewno, na, na pewno na sto procent nie jest legitna. Karta energii, która nie jest legitna. Śmiesznie wygląda w ogóle. Tak jakby można było stąd folię, nie wiem, ona ma jakąś folię chyba nawet na sobie. Zaraz zobaczymy. Nie mam akurat paznokci, więc ciężko będzie. No, <laughs> ale można sobie całą tą oderwać i gdzieś, nie wiem, przykleić na ścianę. Może na przykład być wtedy. No, dodatkowe karty fejkowe są następujące.
Ten jest piękny i szkoda, że, że jest fake. Ten też jest piękny. Bulbasaur tak samo, ale zobaczcie. Wszystkie tyły. One co prawda jeszcze są duże, bo zobaczcie sobie na tą kartę, która jest no malutka. I jest jeszcze bardziej matowa niż te, te przynajmniej się błyszczą. Ale mimo wszystko to dalej jest fake. Fajne karty, ale można sobie nimi ścianę wytapetować, nic poza tym. Dobra, to myślę, że na tą chwilę to będzie wszystko. Ja tu sobie zrobię klat na pokładzie. Możemy jeszcze otworzyć sobie boosterka. W sumie to otworzymy sobie legitnego boosterka. Zaraz zobaczymy, jaki tu będzie drop. Może też mi się trafi jedna V K i, i V max, co wy na to? Ja bym nie pogardziła. O, no to już wiemy. Dobra. Kodzik dla Was. Trzy, cztery. Energia. Skiplum. Może nie będę wszystkich nazw czytać, bo dalej jestem w tym słaba. Raihan, Ribombee, Petilil, Pikachu, Dynia, Rufflet, Lotad, Zapdos, Galeriański i, i Slaking. No, o, a właśnie, zobaczcie, tutaj to, co tu widzicie na dole, to jest tak zwany holobleed. Może ja trochę wyostrzę. Czasem się zdarza. I a propos holobleeda, zobaczcie, że to holo nie przechodzi tutaj przez tego Pokemona. Potem też można poznać legitną kartę. I jako jeden wyjątek od reguły pokażę Wam tutaj kartę, która jest legitna, ma holobleeda, ale zobaczcie sobie, jaka jest ciemna. Zdarzają się czasem takie misprinty, to w tym wypadku po prostu folii jest, mam wrażenie, że za dużo i dlatego ona jest taka ciemna, ale też jest legitna i bardzo ładnie wygląda. Tak więc tak, jeśli by... Aha, ważna sprawa, słuchajcie, ostatnio zauważyłam, że karty z Celebration są dostępne podrobione. Niestety, ale już są w obiegu podrobione karty, dlatego proszę Was, jeśli będziecie szukać kart z Celebration, zaraz Wam tu zaryzykuję zniszczeniem karty, bo nie wolno wyciągać ich z koszulki, ale zwróćcie uwagę, zaraz Wam tu przybliżę. Widzicie te żłobienia? Na fejku. One, fejki wyglądają praktycznie identyczne, mają podobne holo, jak nie identyczne, natomiast brakuje im tego szlaczku na karcie.
To jest jedyne tak naprawdę, po czym no, tył też mają dosyć legitny, chociaż moim zdaniem mają tył Pokebola dosyć jaśniejszy. Natomiast bardzo ciężko się... Można się, można się naciąć, naprawdę. Na Vinted ostatnio <laughs> znalazłam ofertę, znaczy podesłali mi ofertę, która no, pokazywała właśnie tego typu karty. No, a jeszcze jak dodatkowe, to są karty legitne. Też widać, mają w żłobie takie szlaczki, żłobienie na sobie. Trochę słabo to widać. O, teraz lepiej, widzicie? Legit to jest stara promka. Co prawda ma długie te smugi holo, ale te holo no tak minimalnie przechodzą przez tą kartę, bo to jest taki bleed. Natomiast standardowo one nie przechodzą przez napisy, na przykład tu się trochę zatrzymuje, widzicie? Nie, nie, nie jest ten napis taki błyszczący. To wszystko jest istotne przy podróbkach. Tu widzicie, niby jest ten holo, ale on jest taki przytłumiony. Jak macie fejka, to on po prostu przelatuje tak grubo przez tą kartę. Rainbowa również ze szlaczkiem. Każdy rainbow ma szlaczek. Jeśli ktoś wam chciał wcisnąć, że, że nie ma szlaczka, no to, to, to znaczy, że ma fejka. To macie typ Shattered holo. Zazwyczaj są w kartach w talii jako promka. No i macie też karty jakieś eventowe, prawda? Ta jest jakiś tam z dwa tysiące szesnastego roku, z zawodów. Też jest legitna, jak się na nią spojrzy pod tym kątem, to widać po prostu wśród... No wy tego nie zobaczycie na ekranie, ale tu jest pomiędzy taka, taka kreska czarna. Raczej tego nie da się zobaczyć. Co do samych kart, odróżnianie ich. Raz to jest wielkość, wyciągnę ją Wam z koszulki i porównamy sobie, jak wygląda wielkość. Myślę, że już na pierwszy rzut oka widzicie, która jest legitna, która nie. Po tyle na pewno. Sami widzicie, ile jest mniejsza. Mniej błyszcząca, nie ma granatowego, wyblakła. Pokeball biały, a nie szarawy. I przede wszystkim holo. Te poprzeczne pasy. One wyglądają następująco. Tu, no, tu nie ma nic, tak naprawdę. O ile jeszcze jest to w miarę szare, ale i tak można poznać, że, że to zwykły, typowy fake. No. Tak naprawdę jakbyście ją prześwietlili sobie do, przez, przez lampkę, to ona by się całkowicie, całkowicie by prześwitywała, natomiast ta, ta nie. No. Tak więc w dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że nie dacie się nabrać na, na fejkowe karty. No i no co, życzcie mi szczęścia w tym fejkowym boosterze. Na razie, cześć.